Cześć, z tej strony Mati, a w dzisiejszym długo wyczekiwanym odcinku nie ma żadnych gości. Chciałem za to przedstawić Ci pierwszą część serii książek Baśniobór. Książka zaczyna się w momencie, w którym rodzice wysyłają Seta i Kendrę do domu dziadków. Dziadek wita ich mnóstwem zakazów i przestróg, między innymi nie mogą korzystać z elektroniki, więc jako współczesna młodzież nudzą się bardzo, co sprawia, że Set wymyka się nocą do lasu, gdzie poznaje sekret dziadka. Zresztą sami się o tym dowiecie. Set wielokrotnie jeszcze będzie łamał zakazy dziadka. Za to Kendra pozna wielu nowych przyjaciół oraz stawi czoła potężnym wrogom. Cała seria jest bardzo ciekawa. Szczególnie podoba mi się pierwsza część, w której to poznajemy magiczny świat zarozumiałych wróżek, zabójczych demonów oraz psotnych chochlików.
Jeżeli Wam się podoba, to lajkujcie, subskrybujcie, odwiedzajcie mojego Facebooka i najważniejsze, wypijcie mleko. Napiszcie, czy chcecie widzieć więcej odcinków z recenzji. Mam też zamiar nakręcać więcej vlogów razem z moimi kolegami. Filmików nie było tak długo, ponieważ nie za bardzo miałem pomysł na ich temat. A więc cześć!
Pa!
Pa!